Witam, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak udostępnić połączenie internetowe innym komputerom podłączony, podłączonym do naszego komputera przez y, kabel sieci lan krosowany bądź też inny. W tym wypadku wchodzimy w menu Start, panel sterowania, klikamy sieć i internet, Centrum sieci i udostępniania. Przechodzimy do lewej strony panelu. Zmień ustawienia karty sieciowej. Wybieramy po-, udostępnione połączenie przez naszego dostawcę internetu. W moim przypadku jest to Neostrada. Nazwa MyISP. Klikamy właściwości prawym przyciskiem myszy, udostępnienia i zaznaczamy tutaj kwadracik zezwala innym użytkownikom sieci na łączenie się poprzez połączenie internetowe tego komputera. Kli-, zatwierdzamy OK i klikamy tak. Teraz wszystkie komputery, nieważne czy, y, sieć, y, czy można udostępnić, y, sieć lan, połączyć komputery, wymieniać się plikami, mają zapewnione połączenie z internetem.